Dobra. Kolejny odcineczek z Amonga. No to spoko. No to online find. Y. You're running an old version of the game. Please update to play with others. Widzicie to, moi drodzy? Jeżeli nie, to... No, to mogę wam po prostu przetłumaczyć. Grasz na starszej wersji tej gry. Proszę za, zaaktualizuj i graj z innymi. Moi drodzy, w końcu update do Among Us. W końcu, może tą nową mapę dodadzą z Henry Stickmana albo inne te, więc no. Ja idę zaktualizować grę i widzimy się za chwilę. No i dobra, już zaktualizowałem. Private Policy. I understand. To oczywiście I understand. Find game. Polus Mirage Skills. Dobra, chwila, nie, ja chcę Polusa. Any. Dam to. I czy coś się zmieniło? Wiecie co, nie, wyjdę na chwilkę, wyjdę. Szybko. I teraz zobaczymy tak, na prywatnym hoście zobaczymy ustawienia jakieś, config. I teraz chcę zobaczyć nowe ustawienia. Mm, czy są jakieś nowe ustawienia? Config A X. Yy, yy, cooldown, discussion time, voting time, on, nie, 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 nie. Common task to nie, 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 nie. Nic się nie zmieniło. Może świąteczne. Może świąteczne. Dobra. Dzisiaj tak, dzisiaj sobie zagramy. Dzisiaj sobie zagramy trzy, nie, dobra, żartuję, dwie, dwie randomowe lub tam trzy gierki randomowe, więc zostawcie łapkę w górę. Tak, tym razem jestem marchewką. Jeszcze, yy, dobra. Start. Ja jestem człowiekiem, który tylko pisze start. Yy, kurde, zabrali mi jagłę. Dobra, więc no, zostawcie łapkę w górę. Myślałem, że jednak będzie update jakiś fajny. Dobra, Zosia i czarny, ja lecę. Nie wiem, kurde, biały to debil, pa. No, powiem wam, że no, spoko epi- ekipa. Czemu beka siema? Ale niech już zaczną. Cyjan. Ha, dobra. Mm, będę wojskowym. No i co, będę podły. <clears throat> Dobra. A ty, dobra. Jezus Maria. Start. Dobra, najpierw wywalę w cyjan i wtedy lecę. Okej. Ale to muszę wycenzurować.
Szybko! Bo ja zaraz stąd wyjdę. To przeproś. Jezus Maria. Start. Nie, nie wiem co tak długo. Ale o, w końcu. I crewmate oczywiście. Za to, że musiałem tyle czekać, musiałem jeszcze zostać crewmate'em, więc no, brawo ja. Więc teraz tak. Mm, task bar oczywiście zniknął magicznie, już wiem dlaczego. Już wiem dlaczego. Yy, tutaj to, laboratorium. Jezus. No i teraz powiem, no będą się kłócić. Co? Kick Cyjan. Okej, wywalmy tego Cyjana i będzie koniec z tym wszystkim. Cyjan, jak on się nazywa? Cyjan, Cyjan. Limli. Czy coś tego typu. Pomogę im, żeby w ogóle zacząć grę. Dobra? Dobra. No to skip. No to skip. Dobra. Wszyscy skipa dali, mm, więc zostawcie łapkę w górę. Teraz tak. Mm, tak wiem, miał być dzisiaj Minecraft, yy, dwa, Minecraft Dungeons, ale akurat wolałem Among Us, bo tak wchodzę sobie dzisiaj rano na Among Us, mówię, a pogram sobie może przed nagrywaniem, bo tak jest godzina teraz szósta nad ranem. Więc no, brawo ja. Mm, ale nie zdążyłem te-, tego zrobić, kit z tym. A weaponsy sobie zrobię. Piu. Nie, nie wiem, czy w ogóle... Nie wiem, czy w ogóle tutaj są te sprawdzanie tasków, czy nie. Mm. Pyk, pyk, pyk. Pyk. No i pyk. Dobra, idziemy dalej. A i powiem wam, że to światło jest takie całkiem, całkiem. Yy, tutaj słupek robimy. Tak, ja, na, ja to nazywam słupek. Możecie sami nazwać, jak to nazywacie. Ja to, ja to na to mówię słupek. Tutaj. Bo fajnie, że naprawili światełka. Pyk, pyk, pyk. <clears throat> Yy, jeszcze tutaj. O dwa. Więc no. Mm, teraz tak. No, powiem wam, że u mnie, u mnie o tej godzinie jest naprawdę ciemno. Naprawdę ciemno, jakby było w nocy. A tak naprawdę nagrywam to o szóstej rano. Więc no, tak już bywa czasami. Yy, gdzie ja muszę biec w ogóle? Dobra, tutaj. Tak, wiem, mogłem zrobić to przez ścianę. Chyba różowy wentował. Nie, nie będę wnikać. Chyba nie żółty. Biały też. Super. Uwielbiam to. Dobra, nie no. Ale troszeczkę głupio postąpił, że akurat tutaj. Chwila, gdzie jeszcze są taski tutaj? Dobra.
Mm, no, przystojniak. <laughs> Przystojniak z tego zielonego, dobra chwila. Kto umarł, kto z... Uuu, dużo killi. I ktoś fioletowego zabił, dobra. <clears throat> No i zobaczymy. Dobry jest. No ta. Gdzie ciało? Gdzie? Nie, mądrzy są. Pepe. Obok ofa jest. Gdzie? Może siedmiu jest. Tam z góry. Jak siedmiu? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A jest ich pięciu. Nieważne. Myślę, że biały. No w końcu coś, ktoś mądry był. Ktoś mądry w, w ogóle po... został. Dobra. Mm, więc teraz tak, muszę wam jeszcze coś ogłosić. Ja... Jezus, muszę ogłosić. Dziwnie to brzmi. A mianowicie, że już od dwudziestego pierwszego grudnia, żeby nie było wtedy, jeszcze będą odcinki. Ja mam od dwudziestego pierwszego grudnia, chyba to już jest takie cel w Polsce, wtedy wszystkie dzieci, no i nastolatkowie, co chodzą do szkoły, mają wolne. Więc właśnie w tym czasie, w pierwszy tydzień, czyli dwudziesty pierwszy, od dwudziestego pierwszego do dwudziestego... Mm, no może nie wtedy. To po prostu zrobię coś takiego, że zrobię maraton od dwudziestego ósmego do chyba tam trzeciego czy tam pierwszego stycznia. Z, z jakiejś tam gierki, bo tak, żeby to nie było te święta, wiecie o co chodzi. Wyjdź tej... Też mi się to tak wydaje. No, raczej. Zebranka. P L. Jezus Maria, włażę stąd, bo to szkoda gadać. Więc no, będzie... Ale nie na cztery... Dobra, na cztery osoby kit z tym. Będę impostorem najprędzej. Więc no, mm, teraz tak. Nie, nie chcę takich ustawień. O, Lena. dwadzieścia... Jest gites. Tylko play... Player ja, ja nie chcę zost- ja nie chcę być różowy. Ja nie chcę być różowy. Czy ktoś mi udostępni może aqua? Nie. Oczywiście, że nie. Mm. O, to sobie wezmę. Żebym był bardziej family friendly. Dobra, chociaż mój kanał i tak chyba nie jest family friendly, nieważne. Starting. I Impostor z Lil. Le Il. Spoko. Więc no. Pyk. Ja już. Teraz biegnę. Ale że na... Ale czy naprawdę? Czy naprawdę? Jak ten chłop się tam dostał? Fuck. Kill him, kill him.
Fuck, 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 fuck. Zamykaj, zamykaj to szybko, no. Nikt nic nie widział. O fuck, on wie o tym. Self. Zabił na moich oczach Fioleta. Ale zabiłeś na moich oczach. Tak. A poza tym byłeś pierwszy. Brąz. Brąz. O ja, dobra, chwila, chyba mam za duże P D I, chwila. Dobra, jest gites. Więc no. Mm. Self. Je-, jeżeli... Self, tak, self, dobrze napisałem, spokojnie. Bananas. Jak nie żółty, to ja. Nie. Wiem, że on chyba mnie teraz wywalą, ale sądzę, że raczej bardziej jego. No bo na pewno mam poparcie dwóch osób, trzech, czterech, no no to spoko. Jeżeli przynajmniej mam raz, dwa, trzy, cztery na niego, raz, dwa, trzy, cztery na mnie. Musiałbym mieć poparcie czterech, pięciu osób. Ale czy ty możesz? Na szczęście on nie zagłosował, więc mogę mieć przewagę i wygrać. No więc brawo my. I jest! Jest, moi drodzy, na szczęście mam farta, więc no. Więc super. Was not an impostor, więc oni oczywiście wiedzą, kim ja jestem, że to ja jestem, więc światełka szybciutko. I zaraz skilleczek się zrobi. Jeżeli mu-, ja muszę pilnować, żeby nikt... Halo, nie, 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 tego światła nie tym tak jest. O, zda-, zabiłbym tego gościa. A wszyscy... Wszyscy tutaj stoją. No chodź, no chodź. No, dobra. Tamten się tym zajął. zajął. Spoko, ja tu będę stać. Chwila. Muszę się skupić, musi być full focus. Nie, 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 zostań tam, zostań. Dobra. Czemu szary akurat? Dziwne. Dobra, jeszcze to światło działa, chwila.
No wybaczcie, że ja mam takie skupienie, ale muszę. Muszę mieć takie skupienie. Teraz tak, zamykam, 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 zamykam. Zamykam i zamykam. Oni oczywiście wiedzą, że ja to, że ja jestem, więc brawo ja. Aha, okej. Gdybym teraz kliknął literę L, R lub report, no to brawo ja. Kill i dobra, jest. Uch, dobra. To było ciężkie. Więc zagram jeszcze jedną gierkę. Oczywiście muszę mistrzowskie napisać. Nie, nie ryzy. S. Ja, ja zawsze muszę napisać S. Więc no, zostałem bananki, więc brawo ja. Mm. Gra, gratuluję mądrości. Ech, nie no, w sumie ogólnie tak mądry trochę jestem, więc nieważne. <laughs> X D. Chwila. Mm. Nikt nie ma kluczyków. Chwila. No, storage. Więc teraz tak. Lil. Lubię cię, Lil, ale możesz teraz mnie za zabić znowu. Lil. Lil, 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 Lil. No. Już myślałem. Szybciej, bo się boję przy nim stać. Albo po prostu robi taski ze mną. Oczywiście, że... Chwila, drugi raz. Aż drugi raz. No to fajnie. Tą gierkę akurat zagram chyba jako duch. Więc no. Brawo ja. Mm, dobra. Mia miałem mówić, że już timelapse. Gratuluję mądrości. Ja cię. Storage. Na pewno od razu powie, po, ktoś napisze storage albo gdzie. Standard. Ale teraz tak. Storage. Gdzie storage? A jednak najpierw gdzie. Więc teraz tak, muszę wam powiedzieć jeszcze jedną rzecz, a mianowicie nie wiem, jak to będzie. Szukam jedną sprawę. I'm impostor. Dobrze. Tak żółtemu... Dobra, ja stąd wyłażę. Ży- życzą mi śmierci, więc nieważne, więc zobaczymy się na grubo i widzimy się za chwilkę. Dobra. Dzisiejszy odcinek zagramy sobie ostatnią gierę. No i w sumie to będzie tyle. Siema, Bober! Więc no. No, ustawionka całkiem, całkiem. Ale ja chcę chwila. Wait, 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 wait. Dobra. Uff, dobra. Więc życzę mi powodzenia. I impostor. I was. Ja jestem. Dobra.
Dobra. Więc idziemy. Oczywiście to muszę sobie wyłączyć. No po co mi to? Na co mi to? I was. Czemu za zawsze impostor musi wchodzić do elektryka? Wiecie, o co mi chodzi? Ja sobie tutaj wchodzę. Światełka se zrobię. Zamknę se drzwi. Szybko. Naprawdę szybko. Gdzie? Ej, właśnie, może być tryb detektywa w O dwa. Okej. Podejrzenia? Czy niezb- niezbyt? Chyba tak. Ale ja cię... Jednak może być z tym detektywem, bo ja pamiętam albo z tym jesterem. To już nie pamiętam. Nowy tryb. No, ja jeszcze nie byłem detektywem, więc wiecie. Kto? Dob-, dobra, skip. Za, za mało informacji. Wiecie, muszę tak napisać informacje, aktualizację duża. To był ostatni w O dwa. Ja daję skipa. Szybko. Dobra. Więc no. Co Aqua na mnie? Co Luis na mnie? No co Luis na mnie? No zaraz go tutaj zlikwidujemy. No one was ejected. Skip it i idziemy dalej. Zostało nadal dwóch impostorów. Światło nadal ga-, fuck, nie to! Światła nadal gasną. Więc brawo my. Więc ciśniemy. I was. Cisnę z Boberem. Narobię na nim alibi. Że niby światło naprawiam. Dobra. Let's go. Ja pójdę sobie na kamerki. Hmm, i snede. O, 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 widzę cię. Widzę cię. Ko- kolejna moja ofiara. Ale na razie pobiegnę sobie tutaj, tutaj. Dobra, nieważne. Muszę sobie jakoś podminować inaczej te wszystkie rzeczy w tle. Dobra. Raz, dwa i cyk. Dobra. Jest czysto. Światła zgasły. Dobra.
Gdzie? Ja, ja, teoretycznie ja byłem na Witalsach. Dobra. Mm. Gdzie? Dobra. To już będzie ostatnia gierka. Powiecie. Obok skan. Okej. Czy ten gościu naprawdę zrobił... Dobra. Okej. Podejrzenia. Ech. Nie, to jest dziwny uśmiech. Nie wiem, czemu ja zawsze robię ten uśmiech, ale... No, dobra, nieważne. Ale jest skipa. Razy podzieli się razem. Ale to widać, trochę wygląda jak buźka. Bo zobaczcie, oko, oko, twarz. Pomarańcz? Soja. Soja. No. No. Nieważne. Jeżeli on mnie wywali, to ja nie wiem, co to. Fiolet, co ty nam... On, chyba on naprawdę nie wie, że ja jestem z nim w teammate'cie. Albo po prostu chce grać solo. Więc teraz zagramy ost- to, to już w ogóle będzie ostatnia gierka, bo ile zostało? Wystarczy, że zrobi się jednego lub dwa kile i tyle. Sposób. Zabiję sposób. Jakkolwiek to brzmi. Teraz zyskam troszeczkę czasu. Dobra, zyskałem troszeczkę czasu. Bo tutaj też się zamyka, na szczęście. Oczywiście, że cię zabiję. O fuck, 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 o fuck. Zrąbałem, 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 bardzo zrąbałem. Bardzo zrąbałem! Mega zrąbałem akurat na przejściu. W dupę zrąbałem, fuck. A, super, że mój teammate wyszedł. Zarąbiście! Kolejny kill. Światła nadal gasną. Czerwony. Tu jest. Chwila. Ja powiem, że byłem na Witalsach. Bober. Gdzie? Czyli tak, mój teammate wyszedł, ale jest nas trzech. Okej. Ja biegłem. Ja przy Witalsach. Albo na razie nie będę pisał. A gdzie byłeś, pomarańczowy? Przy Witalsach. Przy Witalsach. A wy?
I chciałem poszukać ciała, bo dwóch zginęło, jak pamiętam. A wy? Ja koms, chociaż nie jestem pewna, czy, czy to są komsy. Chyba, chyba tak. No to self. Okej. No to self. Mam nadzieję, że on zagłosował na sposób, bo jeżeli nie... Jest! No i dobra. I z- Dobra, nie zdążyłem, ale dobra. Jest! Sposób was not an impostor i dobra, ja byłem tym impostorem, więc super, brawo ja. Więc wychodzę. No i co, moi drodzy, mam nadzieję, że z tym detektywem jakoś to będzie, więc pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę i subika. No i w sumie do następnego. Cześć!